Witam wszystkich serdecznie. W kolejnym odcinku dowiecie się, jak zaprojektować grodzie i jak zaprojektować komory w sampie, w akwarium słodkowodnym. W słodkowodnym, dlatego że konstrukcja sampa do akwarium morskiego jest nieco inna. Tam wymagane są konkretne rozwiązania. Tu kot szaleje, widać, właśnie dorwał tekturkę. Może tak przeszkadzać w trakcie filmiku, nie przejmujmy się tym. Ok, więc akwarium słodkowodne, sump. Sump to jest po prostu filtr, który stoi pod akwarium. Jest to filtr otwarty, co oznacza, że woda, która wychodzi z akwarium u góry, nie, nie płynie w obiegu zamkniętym, w tak zwanym obiegu ciśnieniowym, jak na przykład w filtrach kubełkowych, gdzie ten filtr jest szczelny pod akwarium i, i nie ma tutaj możliwości wycieków, jeżeli nie nawali jakaś uszczelka albo rura, albo tego rodzaju rzecz. To filtr kubełkowy jest systemem zamkniętym, natomiast sump jest otwarty, czyli mamy zawsze dostęp do złoża, nawet na pracującym sumpie, na przelewającej się wodzie możemy tutaj operować na mediach, możemy coś zmieniać, modyfikować, wyjmować pompę czy cokolwiek. To jest układ otwarty. Fakt, że z akwarium nie zlatuje, nie zlatuje woda, jest podyktowany tym tutaj kominem i grzebieniem, czyli jeżeli nawet wyłączy się prąd, to spłynie tylko nadmiar wody nad grzebieniem na dół i po prostu przestanie pracować cały układ. Bez komina nie ma możliwości zamontowania sampa. Komina takiego czy, czy innego, czy jest to przyklejony komin, czy jest to komin wewnętrzny, czy jest to komin składający się nawet z rurek. Takie rozwiązania też są na YouTubie, ale są inaczej, zaprojekt-, inaczej jest ten układ rurek zaprojektowany niż w przypadku kubełka. Taką, takim kominem woda spływa na dół. Tutaj tak wygląda mój sump, na innych filmach już pewnie widzieliście. Teraz przejdźmy do tych dwóch zbiorników. Przygotowałem tutaj dwa takie zbiorniki pokazowe, jak zaprojektować sampa. Nie kocie, ty nie będziesz pokazywał, ja będę pokazywał. Ok, i teraz tak, na pierwszym zbiorniku omówimy może po kolei komory. Jakie i dlaczego właśnie takie i co właściwie powinno się w nich znajdować i dlaczego takiej wielkości, a nie innej. Padały takie pytania niejednokrotnie na forum klubu Malawi, gdzie jest moim zdaniem najlepiej rozwinięty dział Zrób to sam, czyli Do It Yourself w polskim internecie, jeżeli chodzi o akwarystykę. I tam wiele takich projektów Sumpa było już testowanych, pokazywanych i tak dalej, ale pada, pada wiele pytań, jak zaprojektować te komory, dlaczego to tak ma tak, ma tak wyglądać, więc chciałem to pokrótce omówić. Przygotowałem sobie dwa zbiorniki akrylowe, akurat mam takie e, i z pozostałych jakby formatek akrylu tutaj yy, włożyłem, yy, włożyłem je, żeby pokazać, jak te przegrody powinny wyglądać. One nie do końca są takie, jakie w rzeczywistości by były, zaraz to, do tego dojdziemy. Ale najpierw po kolei. Komory. <clears throat> Sump ma spełniać dwa zadania. Ma być wyposażony w filtrację mechaniczną, czyli na przykład jakieś gąbki, wata i tak dalej. Na wielu moich filmikach już o tym mówiłem. I ta komora mechaniczna jest stosunkowo najmniejszą częścią sumpa, bo sump i tak, i tak powinien być wielkości moim zdaniem od dziesięciu do dwudziestu procent pojemności akwarium. E, czyli jak ja na przykład mam tutaj za mną akwarium siedemset dwadzieścia litrów, to mój sump na dole mieści około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu litrów, już nie pamiętam dokładnie, gdy jest w pełni zalany. To jest moim zdaniem optymalna jakby procentowo objętość tego sumpa. I teraz tak, pierwsza komora mechaniczna, ona musi być najmniejsza, bo ona jest raz w tygodniu czyszczona, gąbki są czyszczone, czy wata, czy jakikolwiek wkład się tam zajmuje, albo są wymieniane, albo są czyszczone. Do komory technicznej wpada woda z, z góry z akwarium spada woda. Tam należy zapewnić sobie taką cyrkulację, żeby te gąbki spełniały swoje zadanie. No bo jeżeli rury kończyłyby się nad sumpem, mniej więcej na tej wysokości, tak? Tu mamy gąbki, a przelew między tymi komorami jest górny, czyli woda przelewa się górą, to w tym momencie woda nie poleci nam w te gąbki, tylko po prostu zanim się, zanim poleci, wybierze najkrótszą drogę i już będzie tutaj. I do filtracji mechanicznej nie dochodzi. Także tutaj ta komora może być mała, ona u mnie zajmuje jakieś dziesięć do piętnastu procent w tym sumpie z tyłu, dziesięć do piętnastu procent jego objętości. Tam są gąbki, jest wata, jeszcze trochę waty mam w kominie u góry, także ta filtracja mechaniczna jest tutaj spełniona. Warto zwrócić uwagę, że jeżeli mamy zrobione to tak, że są tu wprowadzone rury i przelew mamy dolny i te gąbki tutaj są, rury są gdzieś do połowy, a przelew jest dolny tylko tak dwa centymetry, to warto zrobić tak, żeby ta część, cała komora mechaniczna u góry miała wyższe, jakby wyżej tutaj więcej szkła. Sump sump najczęściej jest ze szkła, więc żeby te ścianki były wyższe, bo tu będzie ciśnienie wody i ten poziom wody będzie nieco wyższy niż tutaj z powodu oporu na gąbkach dołem. To warto wziąć pod uwagę przy konstrukcji komory mechanicznej. Komora mechaniczna, jaki powinna mieć przelewy, zaraz do tego dojdziemy na drugim zbiorniku. Teraz tak, druga komora to jest komora z wkładem bio, czyli biologicznym. Tutaj następuje jakby serce cyklu azotowego, czyli, czyli amoniak zmieniany na azotyny, azotyny na azotany i, i te później są w wodzie w postaci właśnie N O trzy i je ewakuujemy z akwarium za pomocą cotygodniowej podmiany. W każdym razie komora bio, tutaj powinien być wkład bio, to są najróżniejsze ceramiki, keramzyt. Jako że sumpy zazwyczaj są ogromne w stosunku do filtrów kubełkowych, przyjmijmy, że na przykład na akwarium, średnio zarybione akwarium czterysta pięćdziesiąt litrów, wystarczy kubełek wielkości powiedzmy dziesięć do czternastu litrów, w pełni zalany, zasypany ceramiką, jako wkład biologiczny. Jako że sump ma dla te, do takiego akwarium no przynajmniej z sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, może nawet osiemdziesiąt litrów, e, to mamy tutaj swobodę. Im większy sump wybudujemy, tym gorszej jakości, czytaj tańszy wkład możemy użyć. Bo jeżeli wyjdzie nam, te komory mogą mieć w zasadzie dowolną wielkość. Jeżeli wyjdzie nam, że, że ta komora, bo tak wychodzi z, z naszych wyliczeń, ma na przykład dziesięć litrów, a mamy przerybione akwarium czterysta pięćdziesiąt litrów, no to wiadomo, że tutaj musimy najdroższą ceramikę wrzucić, żeby to spełniało swoją funkcję. Natomiast jeżeli ta komora do czterysta pięćdziesięciolitrowego akwarium ma na przykład w naszym przypadku trzydzieści litrów, bo możemy sobie taki wielki sump postawić, no to wystarczy nam tani keramzyt yy, ogrodniczy i też spełni swoją funkcję. Yy, tak, ta komora dziesięć procent objętości, ta komora ile nam wyjdzie, natomiast ta komora nie mniej niż, to jest komora pompy, co widać, nie mniej niż yy, Tyle, żeby histereza poziomu wody w niej, bo, bo teraz jak wygląda praca komory pompy? Otóż praca komory pompy wygląda tak, że yy, tutaj wlewa się woda, tak? U góry w akwarium mamy stały poziom wody, bo jest grzebień. Pompa pompuje wodę do góry i woda z akwarium i z układu i z sumpa paruje. I teraz, tak jak tłumaczyłem na poprzednich moich filmikach, paruje tylko i wyłącznie z tej komory, dlatego że tak, tu są wszelakie, wszelkiego rodzaju przegrody, czy to przepływ dolny, czy przepływ yy, boczny. Zaraz zobaczymy to na drugim zbiorniku. W każdym razie, jeżeli ta komora jest odgrodzona i przepływem górnym oddziela, oddzielona od poprzednich, tutaj to nie widzimy tego, bo te ścianki są tej samej wysokości, ale powiedzmy, że ta ścianka byłaby tutaj niższa dotąd i woda przelewałaby się do tej komory górą, to spadek poziomu wody w wyniku parowania nastąpi tylko w tej komorze. I teraz musimy zapewnić sobie tak dużą tą komorę, żeby jeżeli w ciągu tygodnia wyparuje nam na przykład osiemnaście litrów wody, to żeby w tej komorze było te osiemnaście litrów wody powyżej pompy. Bo jeżeli na przykład, dajmy na to, podmieniamy wodę co sobotę, tak? I mamy nad pompą tutaj w, w czasie pracy sumpa mm, mamy na przykład osiemnaście litrów wody, a paruje nam dwadzieścia, no to spadnie nam ten poziom wody niżej i może nam się zapowietrzyć pompa, zanim dojdziemy do cotygodniowej sobotniej podmiany wody. Także na to należy zwrócić uwagę. Rozwiązaniem tego problemu jest odpowiednio duża komora, odpowiednio na przykład odpowiednio do tego dostosowana pompa, czyli nie z takim zasysem jak tutaj, sitkiem, na który się nadziewa gąbkę, tylko rurką z kolankiem szczelną w dół skierowaną. Kolanko po prostu się montuje i ono jest centymetr nad dnem i zasysa wody z nad dna, także poziom wody w pompie może dojść nawet dotąd, a on, ono i tak będzie działać, bo nie będzie zasysać powietrza. Chodzi nam o to, żeby pompa nie chodziła na sucho. A należy jeszcze zwrócić uwagę na to, tak jak ja mam tutaj, pokażę na tym sumpie, tutaj widzimy, mam kreskę z oznaczeniem max, czyli przy włączonej pompie nie może być więcej wody niż do tej kreski, ponieważ jak zgaśnie prąd, a mnie akurat nie będzie w domu, to woda, która spłynie z góry, zaczyna podnosić tu się tutaj poziom wody, jeżeli spływa z góry i dojdzie do tego momentu, to jest centymetr poniżej krawędzią i wypełni cały sump, centymetr poniżej krawędzią. Jeżeli teraz tak, na starcie pompy, czyli po podmianie wody, bym miał ten poziom na przykład tutaj, no to całość, co spłynie z góry, w razie wyłączenia prądu, przelałaby się przez krawędź i miałbym tutaj jesień średniowiecza pod tym akwarium. Więc e, jakby do tego nie możemy dopuścić. To można wyliczyć. Opublikowałem kiedyś w dwa tysiące siódmym, zdaje się, roku kalkulator do e, liczenia sumpa w Excelu. On jest dostępny w internecie. Kalkulator do sumpa trzeba poszukać na, e, w Google. I okej, jakby to jest podstawa, jeżeli chodzi o komorę pompy. Ona u mnie jest zawsze największa, wtedy mam święty spokój, wiem, że mi, wiem, że mi paruje dwadzieścia dwa, tam osiemnaście do dwudziestu kilku litrów wody, średnio dwadzieścia dwa litry wody. Mam tyle wody nad, nad pompą, e, także od soboty do soboty nic mi się nie stanie, nie mam potrzeby e, się stresować, że mi się zapowietrzy i na przykład zatrze pompa. Ok, teraz jeżeli chodzi o rodzaje przegród. Rodzaje przegród e, na tym drugim przykładzie pokażę. Między komorą, nazwijmy ją tutaj też e, mechaniczną, oczyszczania mechanicznego, jest, jak widzicie, przepływ dolny. I teraz tak, można oprzeć sump na konstrukcji przepływ dół-góra, dół, góra, góra, dół. E, tylko trzeba pamiętać o dwóch e, rzeczach, czyli e, między komorą e, z filtrem mechanicznym powinien być, a biologicznym przepływ powinien być dolny, a między, i tych komór bio może być kilka, tych komór może być kilka z przelewami góra, dół, góra, dół. E, to nawet lepiej wpływa na, na opływanie złoża przez wodę. E, natomiast przed pompą powinien być przelew górny. A to dlatego, że wtedy tutaj tylko nam opada woda, a nie w całym, w, w całym złożu. Złoże jest wtedy jednolicie zalane. I tu jest akurat zaprezentowany przepływ dolny, przepływ górny. Jakby był, to tutaj by się kończyła ta ścianka, tak jak u mnie w sumpie. Widzicie, tutaj jest przepływ górny, tam z tyłu i tam sobie woda się przelewa do pompy. Ok, jest jeszcze drugi typ sumpów. Drugi typ sumpów to jest z komorami przelewu bocznego. I tutaj widzimy, woda przelewa się tak. Te, te ścianki oczywiście powinny być dłuższe. Ja nie miałem akurat takich formatek, żeby to pokazać, ale tu powiedzmy trzy centymetry zostaje. Różnica jest taka, że przy przelewie bocznym, jeżeli nie odgrodzimy pompy mm, przelewem górnym, tylko cały sump zastosujemy przelew boczny, to pompa wypompowując, wypompowuje nam całą wodę. Czyli w tym momencie wkłady, które wystają, pozostaną poza wodą. Dziękuję, to na tyle.